Jeśli ci, jeśli ci się podobają moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika i dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony Boryl i witam was serdecznie na moim odcinku na moim kanale. I właśnie dzisiaj tak będę się witał, jak powiedziałem wam, w tej chwili będzie teraz takie moje przywitanie. Widzowie. Może jeszcze y, będzie tak, jak Deadpool będzie miał, że grał bólem. Widzowie, mm, coś powiem wam fajnego. Tylko muszę tą muzykę ściszyć, bo za chwilę y, nie będziecie słyszeć mnie. Y, muszę widzowie wam powiedzieć. To będzie fajne, co ja powiem wam. Nie no, kurde, za to. Za to, co ja robię. No to musicie zostawić subika. Subika na tym kanale. Patrzcie widzowie, co się dzieje. Z Big Boxa, właśnie tego z Big Boxa, co jest dziesięć start tokenów pisem tej e, fioletowej skrzynki. Miałem tą skrzynkę, otwierałem rano, rano i właśnie mi wypadł z tej skrzynki ileś tam końców. I patrz, i widzowie, wypadło mi Darryl, Penny, Pam. Nie wiem widzowie, jak to się stało, a za to poświęcenie no musicie zostawić. Dzisiaj będziemy grali Pam. Pam. Na różnych trybach. Tylko nie na, tylko nie będziemy mieli trybu na, żeby tikety, yy, nie mieć tiketów. Nie mamy tego trybu. Bo mówili tam za y, jeden dzień ileś tam, y, ileś tam widzowie dni. Mówili to, ale ludzie. Ludzie, ludzie. O kurde, tam Rico chodzi. I zawsze na filmach, jak to zauważyliście widzowie, po prostu tak mi zacina. Nie mogę teraz ludzie umrzeć. Patrz! Widzowie, patrzcie jak oni, nie wiem co robią. Biją się ze sobą czy co? Nie wiem widzowie. Pam na showdownie.
Pam na Showdownie jest, yy, widzowie, na duo Showdown to jest taka, no, na mnie jest, yy, powiem wam ocenę od zera do dziesięciu, to moja ocena to jest sześć na dziesięć. sześć na dziesięć, widzowie. I, w, i teraz na solo showdown. Nie wiem, co to będzie. Trzymajcie, widzowie, kciuki, bo ja tyle mam już pucharków, że tu się nie mieści w głowie po prostu. I wpadajcie na klub Pogromcy. Ja już myślałem, że, że zamiast tego Dyma Majka to jest Kameleon po prostu. A gdzie ja mam roga ucieczki? O kurde. Ej, teraz mnie walnie ten meteoryt. O kurde, muszę się chować. Widzowie. Nie no, nie no. Co to będzie taki odcinek? Nie no, musimy inną postać wziąć. Już naprawdę, ja chciałem grać Pam, tylko że y, na y, widzowie powiem wam, że później są takie ludzie, jakieś niefajne rzeczy, że to jest masakra. Po prostu dzieje. W moim przypadku to muszę wziąć Darryla na solo showdown. No widzowie, tylko na solo showdown zagramy Darrylem, bo jeszcze mamy go. Jeszcze mamy go na pucharkach, a ja już chcę zdjąć go z pucharków, bo ja nie chcę dostawać. Nie chcę się nauczyć tym Darrylem. Że to jest słaby człowiek. Ja. Nie, no. No nie, ja mam tak mało kurde H P. Jeszcze tapa mam jeszcze zabić. Uciekaj szybciej. No. Widzowie. Nie wiem, czy nie mam zagrać. No widzicie, plus jeden. No, Darryl się sprawdza. Już biorę na Pam. Bo będziecie pisać w komentarzu, e, Bory, Boryl, po co tak nie zrobiłeś? Kurde, że tego. Teraz zagramy na Gem Grabie. Mały odcinek to będzie. Jutro będzie inny.
Kurde. Dopiero będzie odcinek w sobotę. O ludzie. Ludzie. Co oni robią? Oni... Jest. Mamy to, kurde, wreszcie. Jesteśmy, mamy przewagę. Ja. Ludzie nam się trafili. Jeszcze to. No nie. No nie. Ja. To są kurde takie słabiacy. Nie no. Widzowie, ja chyba dzisiaj nie będę grał w tą grę. Na innych trybach nie będę grał. Widzowie. Przepraszam widzowie, że na innych trybach nie, ale jak oni tak szaleją po prostu. Wszyscy muszą na mnie muszą się rzucać. Bo nie mogą na kogoś innego. Widzą, ile mają tu ludzi. A niech się tylko biorą za rozwalanie skrzynek. Niech też inni mogą. No i widzisz, jakie... Tak mi zacina. Jest to coś. No musiałem umrzeć. Bo tak zacina, widzowie. Ale chyba zabić. No i tamtą. Nie bij tego Karla. Mógł sobie chodzić ten Karl. Co by to było? Niektórzy ludzie to są tacy słabi.
Dobrze, że nie jest w naszym klubie. Jest. Tu mamy. Piper tam wali swoimi działkami. Po prostu. Miałem uderzenia. Jeszcze do tego El Primo idzie. Piperka. Inaczej nazwy. Co się dzieje? Teraz jak mnie nie ma, to jest gładko. O, widzę. Będzie trudna walka. Plus cztery. Ostatnia walka to będzie, widzowie. No, duo showdown. Ostatnia walka. I kończy odcinek. Ja... Rico tam jeden. Po prostu.
Ale mi wywala po prostu. Co to ma znaczenie? O nie. Nie. Frank mnie zabija. Teraz El Primo. O nie. No nie, teraz. Ale źle jest. A Pam go niech zabija. Na mnie to jest wszystko jedno, najwyżej go Pam zabija albo Penny. O kurde. Jest. Już masz Zbyszek osiem. Widzowie. I tego jeszcze trzeba będzie załatwiać. I to wygramy, ludzie. Zbyszek zabij. Nie ma tak. Jo, wygraliśmy, widzowie. Mon. Jakiś lemon. Nie wiem, co to jest. Już mamy to. Musimy to wszystko otworzyć. Ludzie. Ja już myślałem, że po prostu postać. A trzy, trzy gemy. Trzy gemy. Fajnie. Ja do Pam daję. Do Pam daję, żeby ja ulepszył. A czy ja mam w ogóle pieniądze, ludzie? Będzie mnie uśmiech. Widzowie, ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa.